Egzamin ósmoklasisty dwa tysiące dwadzieścia, matematyka. W trójkącie K L M poprowadzono wysokość K N. Długości niektórych odcinków opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych. K L jest równe dwa y, L M jest równe dwa x, K N jest równe K plus jeden. Wpiszemy sobie te wszystkie dane na początek, czyli K L to będzie dwa y, L M odcinek to będzie równy dwa x i K N będzie równe K plus jeden. Dobrze, i dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Pole trójkąta K L M, czyli do pola trójkąta potrzebne nam jest A razy H przez dwa, czyli musimy znać długość tego odcinka i długość tego odcinka. Czyli długość odcinka L M, czyli odcinek L M jest naszą podstawą, czyli to jest odcinek A, czyli wiemy, że A to jest równe dwa x, natomiast H to jest odcinek K N, a K N jest równe K plus jeden. K N jest równe K plus jeden, czyli podstawiamy do wzoru, czyli to jest równe H, czyli podstawiamy dwa x dodać, a nie dodać, tylko razy K plus jeden. Weźmiemy sobie to w nawias przez dwa, czyli to będzie po prostu, skracamy sobie tutaj, czyli to będzie x razy K plus jeden, czyli odpowiedź, e, odpowiedź A.